Chmury i skały. Jak cicho i spokojnie jest bezczynnie stać w bezruchu wśród złudnych obłoków pięciu skupisk. Tak wiele pór kwitnienia kwiatów i wschodów księżyca przeminęło. Mój umysł od dawna nie żyje i postrzegam bez umysłu. Starożytny las. Wiosenna bryza wstrząsa korzeniami drzewa, które nie ma konarów ani liści. Jego kolor nie jest zielony ani biały. Nie pojawia się też nawet cień koloru, gdy kwitnie. Falujące morze. Na falach rozległego morza melodia fletu żeglarza słyszana jest szeroko i daleko. Uderzenie melodii rozbija wszystkie skalania na kawałki. Białe mewy lecą ku niebu, radując się tańcem. Nieobjawienie. Coś, co jest gnostyczne i jasne, spowija cały świat. Jednak nie ma niczego wewnątrz ani na zewnątrz, by to uchwycić. Nie ma też sposobu, aby o tym myśleć. Rozumiem powód, dla którego nie chcesz trzymać kwiatu. Ha, ha, ha. Powiedz mi, co to jest? Powinieneś starać się z całych sił, jak płomień, który nagle wybucha, nigdy nie marnując słonecznego dnia. Dom urzeczywistnienia. Nie ma ścian w żadnym z kierunków, ani drzwi z czterech stron. Nawet Budda i patriarchowie nie mogliby wejść. Zdrzemnąłem się, leżąc bezczynnie w białych chmurach.
Bulisa. W zacisznym krużganku czerwone kwiaty w deszczu. Dookoła bambusowe gaje, zielone we mgle. Białe chmury przysiadają na noc na szczycie góry. Czarny żuraw towarzyszy śpiącemu mnichowi. Pieśń powrotu do domu. Gdy się umiera, czym jest to, co umiera? Gdy się żyje, czym jest to, co żyje? Całe nasze przychodzenie i odchodzenie jest tylko dla dobra czujących istot. Przychodzimy jako żywe stworzenia. Odchodzimy jako żywe stworzenia. Przychodząc i odchodząc, jeden mistrz. Więc w końcu, gdzie jesteś? Przekraczanie Bongseng i słuchanie koguta w południe. Białe mogą stać się włosy, ale nigdy umysł. Tak oto kiedyś wyjawili starożytni. Teraz, gdy słyszę pianie koguta, człowiek może wykonać swoje zadanie. Nagle zrozumiałem samego siebie. Wszystkie zjawiska są tylko jedną rzeczą. Cenny skarb niewypowiedzianego bogactwa jest tylko pustą maską. Cichy z natury. Nieruchome umysł i ciało. To łagodna esencja ludzkiej natury. To także najwyższy poziom patriarchy. W świetle księżyca wiatr potrząsa cieniem sosny. Stara świątynia. Wędrowiec zatrzymał się wiosną w starej świątyni. Zaparzył herbatę pod urwiskiem we wznoszącej się wieczornej mgle. Stara stupa w lesie, niezauważana przez ludzi. Wieczorne wrony fruną w białe chmury.
Siedząc głęboko w nocy. Świeży wiatr i jasny księżyc. Nocny staw tak zimny. Siedział i obserwował spokojnie samotne światło lampy. Niezwykle jasny jest ten gnostycki jadeit. Czy jest jakieś inne miejsce do szukania spokoju umysłu? Memento. Wszystko, co mam na świecie, to nic więcej niż to ciało. Kiedy cztery elementy się rozproszą, jaka radość wejść w wielką pustkę. Pierwotna natura jest prawdziwym Buddą. Każde zjawisko posiada własną, subtelną naturę i ujawnia swoje kolory na niezliczone sposoby. Góry są pierwotnie nieme, a niebo błękitne. Woda jest pierwotnie czysta, a księżyc jasny. Gdy nadchodzi wiosna, jaskółki przybywają. Jesienią odchodzą. Gdy zapada noc, ludzie idą spać. O świcie budzą się. Długa u żurawia, krótka u kaczki, u każdego wedle jego natury. Na polach ryżowych wszystko jest dobrze, gdy rolnicy śpiewają. Oświecenie. Ta osłona sprawia, że świat ma złudną formę. Szkoda, że tak wiele istnień przybiera cielesny kształt. Dźwięk jadeitowego pyłu przywrócił moje oczy do życia. Głęboko w nocy księżyc świeci na świętej wieży. Do ucznia Hakyu. Gliniany wół sprawił, że na grzbiecie wyrósł mu róg, zanim podniósł się bicz. Przekształcił swoje ciało, by stąpać po błękitnej mgle stawu. Z wielkim rykiem, by przerazić niebo i ziemię, złapał błyskawicę, by przebić jej nozdrza.
Do nauczyciela Dharmy Geo. W upale czerwony lotos zrzuca swoje stare szaty. Pomocnik drwala napełnia koszyk, by zabrać go do domu. Kto ma odwagę odpowiedzieć na starą melodię pozbawioną dźwięków? Nad rzeką kamienna kobieta delikatnie się uśmiecha. Na zewnątrz każdego domu jest droga do stolicy. W każdym miejscu jaskini czają się młode lwy. Odkąd rozbiłem lustro, nie obchodzi mnie to. Po prostu głosy ptaków na gałązkach kwiatów. W odpowiedzi nauczycielowi Sali. Jeśli jesteś głodny, jest pyłek sosny. Jeśli jesteś spragniony, źródełko. Kiedy jesteś rześki, przespaceruj się. Kiedy jesteś zmęczony, śpij. Zapieczętuj demony w jaskini życia i śmierci i pojeździ tu i tam, z przodu i z tyłu góry. Głęboką nocą niezliczone strumienie wygrywają melodię. Ich krystalicznie czyste brzmienie pobudza medytację. Bambusowa bryza, księżyc na szczycie sosny. To przyjaciele umysłu. Kto odważy się zrobić krok z wierzchołka słupa? Radość w górach. Ci, którzy dążą do bogactwa, mają wiele problemów. Ilu bohaterów uwolni się od świata? Czy wiesz? Jeden stary człowiek wyszedł z zakurzonej sieci i leży tam, gdzie sosnowa bryza chłodzi jego kości. Samotnie śpię głęboko. Samotnie spędzam czas. Połowa mego życia jest w świecie białych chmur. W nocy jestem zaskoczony swoim bezczasowym snem. Światło księżyca i szmer chłodnych sosen przy moim łóżku.